Pan Jezus na śmierć skazany.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy To. Zasiąd Twej krwi strumienie obmywa nasze rany.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezus rzekł do uczniów swoich: Jeżeli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż.
I kupno ciało Króla Niebieskiego.
Stacja trzecia. Pan Jezus po raz pierwszy upada pod krzyżem.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Ojca, podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Amen. Amen. Amen.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Czasem mam wrażenie, że każde spotkanie z drugim człowiekiem uświadamia mi, że jest we mnie jakiś nowy problem.
Grzesznych wybawienie, Smutnych pocieszenie. Maryja, módl się za
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Spojrzeniu cały zwisasz w rozemdleniu. Obyś mnie pasterzu poznał, Twoich warg miód piłem świętych, już za
Stacja siódma. Pan Jezus po raz drugi upada pod krzyżem.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Krzyż niesiony przez tego, który słowem podtrzymuje wszystkie rzeczy. Przyjęty świadomie, jednak wzgardzony i odepchnięty przez ludzi. Jezus upada po raz drugi, jak zwykły nieposłuszny. Niesiesz to, co w nas ciężkie i brudne.
Nie zapomnisz, Panie, Twórcy przybyć na Twoi świat. Księgę życia
Stacja ósma. Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, niewiasty towarzyszyły Ci i płakały nad Twoim losem. W naszym życiu też użalamy się nad innymi, nad biednymi czy pokrzywdzonymi.
Stacja dziewiąta. Pan Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus zszedł obnażony.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Że Syna dał, abyśmy mieli życie wieczne. Dusza odłącza od miłości Życie wieczne. Bóg tak pokochał świat, Że Syna dał, abyśmy mieli życie wieczne.
Stacja jedenasta. Pan Jezus zostaje przybity do krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Czemuś mnie opuścił? Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił?
Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
To biblijna scena przeszywająca serce. Jezus przed złożeniem do grobu jest złożony w ramiona swojej matki. Tu nie toczy się żadna dyskusja, nie trwa debata, nikt niczego nie komentuje.
Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, dziękuję Ci, że w Twoim pogrzebie przyjąłeś śmierć ziarna pszenicy, które obfituje życiem. Z Twojego grobu prześwietla obietnica plonu, rozbłyska misterium Eucharystii, pokarmu nieśmiertelności. A czy ja każdego dnia obumieram dla własnego grzechu? Czy może raczej, nie chcąc siebie stracić, zostaję sam, zamknięty we własnym wygodnym egoizmie? Czy karmiąc się sobą, potrafię dzielić swój chleb z głodnymi sensu, nieść swoje życie tam, gdzie ono zamiera z rozpaczy? Czy pragnę stawać się bezinteresownym darem dla innych? Jezu, pozwól mi przyjąć śmierć ziarna pszenicy, by dokonało się moje powstanie z martwych. Daj mi wiarę, że obumieranie z miłości nie jest bezowocne, ale przynosi plon obfity.